No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Maayong buntag, kochani widzowie. Dzień dobry. Zobaczcie, co się dzieje. Przygotowania do fiesty. Przygotowania do fiesty, słuchajcie, fiesta to jest bardzo ważna sprawa. Maayong buntag, hi sir. Fiesta to jest bardzo ważna sprawa. 19-20 zrobię wam większy materiał, a tutaj dzieciaki właśnie z tej szkoły robią ćwiczenia. Tutaj pani nauczycielka pomaga, Maayong buntag. I całe będzie przedstawienie. I widzicie, mają wszystkie przygotowanie takie, jakby, jak to powiedzieć, konstrukcje, tak żeby no całe przedstawienie będzie na całym polu, jak widzicie, nie? Także tam jest cała koordynatorka i oni tutaj teraz ćwiczą, już niewiele czasu zostało, żeby właśnie ten pokaz był cały pokazany. Ja tu będę i zrobimy wszystko to z drona, jak to będzie wyglądało. No, także no widzicie, aż słońce. No, także hi, good morning. Ale właśnie chyba skończyli, już jest za gorąco, za późno byłem. Hi, good morning. When is the fiesta? 1920? 1920, Sunday, Monday. Okay, I'm be there. Hi, hi mom.
Hello.
Yes. Także, yes. Także widzicie, to jest...
Practice for the Janan Festival is Monday.
Ah, okay. I'm take the drone and I make of this good movie.
Monday.
Ah, okay.
We have 8 barangays who will present for the Janan Festival.
Ah, okay. I'm talking a little bit of my language. <laughs> No i także widzicie, całe tutaj klasy mają przedstawione. Good morning, I remember you. <laughs> Yeah. I widzicie, cała ta klasa tutaj z tej podstawówki, oni robią ten. Dobra, uciekam, bo oni teraz będą się wynurzyć. Hi, hi. No. Także oni zaraz będą główne przedstawienie robili. Hi, mom. Nie będę im przeszkadzał, bo tu jakby zaraz wejście będzie. Zobaczymy próbę, co? Zapraszam was na przedstawienie. Na próbę. Muzyka już tam się odpala. Zobaczymy, jak to wygląda. Ktoś tu wybiegł. Tylko żeby mi zaraz tą muzykę nie zbanowali. Będę coś gadał. Znaczy to może trwać, to najwyżej na przyspieszeniu wam zrobię. Otworzyła się brama tutaj z palmami, wyspiarska. I dziewczyny teraz układają choreografię. Będę cały czas gadał, bo cały czas gra muzyka. Także całe przedstawienie będzie jakiś układ artystyczny, jak na olimpiadzie, ty.
No oni kochają te zabawy, to oni uwielbiają, powiem wam. To dzień i noc może to trwać, oni się będą bawić do upadłego. To są mistrzowie zabawy. O. No i to są takie ćwiczenia tutaj widzicie na zabawę. Fajnie to z drona będzie wyglądało. Wiecie co? Ja może wezmę drona raz, dwa, co? Mam nadzieję, że mi nie zbanują tego. A jak nie, to wyciszę i podam inną muzykę. No i... Dobra, kochani, to jest taki przedsmak niedzielno-poniedziałkowy. Także zapraszam was na odcinek pewnie koło wtorku na Happy Fiesta. Happy Fiesta. Także tak to wygląda. Słuchajcie, nie ma co sobie teraz zaprzątać, będziemy oglądać te lepsze spotkanie. Poniedziałkowo-wtorkowe.
Jeszcze raz ja. Także dzisiaj, kochani widzowie, zobaczyliście przed chwilą z drona, jak mniej więcej wyglądają te przygotowania tutaj do właśnie fiesty w Andzie. Zapraszam was dzisiaj jeszcze na fajne kaskady, na tarasy ryżowe. Pojedziemy sobie obejrzeć, bo są podobno piękne, całkiem niedaleko stąd. I może jeszcze pojedziemy jedno takie miejsce, ale to nie chcę obiecywać. Może się uda, może nie. Zapraszam do odcinka, także jak widzicie, dzieciaki walczą tutaj. Walczą tutaj, oczywiście nikt do szkoły teraz nie chodzi, fiesta jest najważniejsza. Walczą tutaj z czym? Z przygotowaniami, a my jedziemy dalej. Wszystko maszyna gotowa, zatankowana, także zapraszam. Ahoj, przygodo. Jeszcze z takich ciekawostek pokażę wam, jak myjnia samochodowa, car wash to się nazywa, ale to jest na motocykle, nie? Już wam pokazuję z takich ciekawostek, widzicie? To jest maszyna. Jak u nas są kompresory takie, wiecie, te karchery, nie karchery, to tutaj jest taki elektryczna pompa, widzicie? Pewnie ma, nie wiem, 0,5 kW. Pompa, która tworzy bezpośrednio ciśnienie bez zbiornika. Także tak to wygląda. Tutaj się wrzuca 5 peso. 5 peso, pokazuje czas. I co? I do mycia. Co, myje to motor? Nie ma sprawy, bo tak mam uwalony, zobaczcie. Tutaj wiecie, jak będziecie jeździć, jak przyjedziecie, to te motory tutaj po jednym deszczu, zobaczcie, to jest wszystko, wszystko upieprzone, uwalone w takiej glince jakby, coś takiego. Także zabieramy się do myjenia, do mycia maszyny. Najpierw trzeba wziąć szlaucha, bo jak wrzucisz, to od razu działa. O, pyk. I jedziemy z koksem. O, widzicie? I jedziemy. I jedziemy z koksem. O. I to jest cała myjnia. Tu jest nic innego, jak tylko troszkę ciśnienia, bo wiecie, to nie jest takie ciśnienie, które zdziera wam lakier z motoru. To jest takie ciśnienie, usunie piasek, nie? Co najwyżej. Także, o, zobaczcie, jak to działa. O, widzicie? Tak to działa ta maszyna. O, tutaj jest pan właściciel. Hi, kuya!
Hello.
O, to wam on jeszcze tam ten maczetę szlifuje. Także widzicie, myjnia na Filipinach to też przygoda. Także wszystko da się tu ogarnąć za grosza. A przypominam, że 10 peso to jest 70 groszy. Ta myjnia kosztuje 35 groszy. Także, no 37, żeby być już dokładnym, bo zaraz ktoś mnie tu wypunktuje, nie? Dobra, kochani, myję i co? Lecimy na te tarasy, które wam obiecałem. Najpierw pokażę wam, polatamy tam dronem i co? Zapraszam dalej na odcinek i do następnej sceny. Dobra.
Myję tego brudasa i co? Zapraszam do następnej sceny. Czuwaj. Pa! Kochani, zapomniałem wam ostatnio tych kózek Marcina wrzucić. Już wam wrzucam, zobaczcie na następnej scenie. I jedziemy na tarasy. Pa, pa!
Dobrze, dobrze, już jest, jest.
Co malutko, malutko. Widzicie? One, Marcin, nie zdążyłem kamery włączyć, ale Marcin tylko zawołał, one od razu jak psy przychodzą. No, od razu. Zobaczcie, jakie fajne. Cześć, malutko, malutko, o.
Zapach po zapachu mnie znają.
Ale pachnie bazylią, co?
Chodź do mnie, chodź. Chodź. Chodź do mnie, chodź.
No eat. No eat. Kay
No eat? Only milk. Co malutko, malutko. Co malutko, malutko. Kochana jest, kochana, tak. Także kuski są.
Wszystko jest.
Wszystko jest zadbane. Tutaj sąsiad zadbał o kuski, tak? What is your name, sir? Your name?
John.
Johnny. Johnny.
Johnny.
O, no także Johnny tutaj, jak Marcina nie ma, to również zaopiekuje się kuskami.
Johnny is my
Jakbyście się obawiali, to wiecie, to taka pomoc sąsiedzka, nie? Tak, Marcin, dobrze mówię?
Dokładnie. To złoto mieć dobrego sąsiada.
No, także widzicie, kuski są zadbane. Zobaczcie.
<laughs> A jest piękna, nie?
Kochana jest. Także kuski są zadbane, sąsiad zadbał, także słuchajcie, nie musicie się bać. Tutaj Marcin ma wszystko ogarnięte. Dobra, nie przedłużam, na razie. Dzień dobry, kochani widzowie, jeszcze raz. Przepraszam, że ja się za każdym razem tak witam, ale dla mnie to upływa jakiś czas. <coughs> Sorry. Jak obiecałem, tak jestem. Tarasowa uprawa ryżu na wzgórzach tutaj na Bohol. A jesteśmy w regionie tak bliżej między Ubay a Andom, gdzie są takie, wiecie, wzgórza, gdzie to te wody by spływały. Chciałem wam pokazać, jak faktycznie ta uprawa ryżu wygląda. Zobaczcie. Woda pływa takimi kanałami.
Do wszystkich tych pól, do wszystkich tych tarasów tutaj. Nie wiem, czy będziecie widzieć je wszystkie. Ja zaraz odpalę drona, żebyście zobaczyli, ale widzicie, to wszystko jest tutaj nawadniane i te wszystkie tarasy są po prostu zalane, tak żeby ta woda nie spłynęła. To zobaczcie, jaka ta ziemia jest, że ten taras trzyma tą wodę na ryż i nie spływa jakby przez, jak to się mówi, katapilarność? Przez ziemię jakby, katapilarność, ale wymyśliłem. No jakby wiecie, że nie przesiąga, o tym chciałem powiedzieć, ale mądre słowo gdzieś kiedyś usłyszałem, ale nie wiem, czy to dobrze. No i słuchajcie, no zaraz odpalę drona, zobaczcie sobie, jak to wygląda. Takimi kanałami ta woda spływa. Ja tutaj oglądam sobie to wszystko. Wyobraźcie sobie, że z Marcinem się nawet widziałem przez chwilę, bo akurat jechał przez Loay. Spotkaliśmy się, zjedliśmy sobie razem obiad, na jutro się umówiliśmy. No jutro działamy z tym, z kanałem. Także jutro będziemy robić intro, tą stronę na YouTubie i tak, żeby to wszystko jakoś grało. No i ja już znam nazwę. Jutro się dowiecie. Dobrze mu to wyszło, dobrze mu to wyszło. No, także kochani, puszczam drona, obejrzyjcie sobie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że dzisiaj film się wam podobał. Tak samo, wiecie, z rana te wszystkie przeboje z dzieciakami, z przygotowaniem do fiesty, z całą resztą, z podróżą, z tym wtrąceniem z kózkami. Z kózkami to ja zapomniałem w ogóle, że ja ten film miałem i nie wiem, czemu ja go przeoczyłem, ale to ostatnim razem on miał być. Wiele osób się pytało o kozy. Dobrze, kochani, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jesteście super. Dziękuję wszystkim za wspaniałe komentarze. No, ja jestem ukontentowany, że tak powiem. Kolejne trudne słowo. I jestem, wiecie, cudownie zaskoczony, że tak miło mnie przyjmujecie, że faktycznie jakoś odbieracie to wszystko naturalnie. Nie, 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 no ja tu, wiecie, ja nie umiem jakoś, wiecie, mam kupę pomyłek, kupę jakichś takich, wiecie, powtórzeń. Niektórym to przeszkadza, niektórym nie. No jakby ja jestem takim narwańcem, no, <laughs> że trochę się denerwuję, a jak się denerwuję, no to klepię. Ale to cholera ze mną, tam oglądajcie sobie te widoki. O, widzicie? Tak to mniej więcej wygląda. Odpalam wam drona. Jeszcze raz bardzo dziękuję, bardzo was lubię, bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie, za wszystkie ciepłe słowa jeszcze raz. No i co? Do zobaczenia. 19, 20 będzie fiesta. Na pewno wam pokażę, na pewno będę wszystko nagrywał. A jutro jadę do Marcina, postaram się jeszcze też nakręcić, jak nasze poczynania tam idą. Może Marcin chciałby coś powiedzieć jeszcze. No i co? No i trudno. No i co? No i trudno. No i co? No i zapraszam, kochani. Dobra, koniec pitolenia. Czuwaj, adios, arrivederci, au revoir. Trzymajcie się, cześć, pa, czuwaj.